Przychodzę dzisiaj do Was z kolejną polecajką. Tym razem jest to antyperspirant od marki SoFlow Vis Plantis. Mam nadzieję, że to dobrze wypowiedziałam. Jest to oto to cudeńko, które pachnie przebosko, po prostu prze, prze, przekozacko. To jest zapach owoców leśnych, pomimo tego, że kojarzy się jednak troszeczkę bardziej z wiosną czy latem. Ja używam go całym rokiem, bo Twoje pachy w ogóle, ale to w ogóle nie będą śmierdzieć. Zapomnisz, co to jest tak naprawdę pot, zapomnisz, co to jest dyskomfort. Totalnie tego z tym cudeńkiem nie ma. Dodatkowo w składzie ma bepanteinę, która nawilża okolice naszych pach, oraz olej ryżowy, który jeszcze bardziej nawilża, więc ochrona przed niezbyt przyjemnym zapachem, dodatkowo nawilżenie i piękny zapach, to jest właśnie to cudeńko. A najlepsze jest po prostu na sam koniec, bo jest to jego cena. Plus minus to jest około 13-15 zł. Dokładna cena wyświetli Wam się na ekranie, ale naprawdę polecajka gigantyczna dla każdego.